No słuchajcie, ja już widzę. Cześć, witam ponownie na moim kanale, gdzie zapraszam Was na drugi film dotyczący lasera Creality Falcon dwa, gdzie będziemy grawerować na różnych materiałach. Zapraszam. Dobra, to będzie krótki film, gdzie tylko pokażę Wam możliwości na grawerowania na innych materiałach niż drewno, które były w pierwszym filmie. W pierwszym filmie było cały test maszyny, pokazywałem co jest w zestawie, robiliśmy unboxing, pokazywałem parametry i jakieś wstępne cięcie i grawerowanie drewna. Kto nie oglądał, jest zainteresowany, tutaj pojawi się film, link do pierwszego filmu, a teraz już zajmiemy się drugim materiałem. I teraz tak, laser zmienił miejsce, jak widzicie tutaj troszeczkę <laughs> śmieszna amatorska konstrukcja, a nawet bardzo. Odpadki płyty meblowej i na górze kolega załatwił mi stary okap. Kupiłem tylko rurę do okapu, wyprowadziłem na zewnątrz. Wygląda jak wygląda, ale działa, a wiadomo jak się, jakie jest przysłowie na ten temat. Skoro działa, to jest spoko. E, szczególnie potrzebne do cięcia drewna, gdzie sporo tego dymu się wydobywa. Dobra, i teraz słuchajcie, puszczam wam jakieś przebitki, jak będę tutaj coś pracować na różnych materiałach i zobaczymy, jak to sobie wyjdzie. Dobrze, słuchajcie, mam taką płytkę metalową. Ona była w zestawie z laserem. Przed chwilą zrobiłem sobie z drugiej strony jakiś tam wstępny test. Nawet go nie dokończyłem tak naprawdę. No i co, wkładam pod laser, zrobiłem sobie w Lightburnie jakiś tam projekt czaszki, pobawiłem się troszeczkę warstwami z różnymi ustawieniami. Zobaczymy. Znaczy to jest zdjęcie <laughs> pobrane z internetu, nie ja to zrobiłem, przerobione tylko na wektory i porobione tutaj jakieś warstwy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Jak widzicie, tutaj ten element był na jednej warstwie, a ten był na drugiej i go źle ustawiłem. No i generalnie no są różne kolory, chociaż i tak tutaj jest wiele do dopracowania. Ogólnie moc chyba powinna być lekko większa, żebyśmy zaczęli mieć tutaj jeszcze troszeczkę więcej kolorków. Czekajcie, to lekko wytrę. No i słuchajcie, naprawdę świetna sprawa. I to ta, ta płytka, jak widzieliście, nie była niczym malowana, żadną, żadną czarną farbą. Także naprawdę fajne grawerowanie w metalu.
Dobra, spróbujmy tą płytkę wyciągnąć jakoś z tej konstrukcji. Jak ja to tam włożyłem? Jakoś włożyłem. No, słuchajcie, ja już widzę. Mega sprawa. Płytka gresowa. To jest dosyć duże, powiem wam szczerze. Tak na oko. Napis ma dwanaście centymetrów, to logo pewnie z pięć, tak, z cztery i pół. E, świetnie, naprawdę bardzo fajne. No i to jest płytka taka, że wiecie, ona ma takie, to jest imitacja drewna. Nie wiem, czy aparat to uchwyci, że ona ma takie, no, wgłębienia imitujące po prostu tutaj usłojenie, a mimo wszystko wyszło to równomiernie. Całość trwała dziewięć do dziesięciu minut, a jak na taki spory napis jest bardzo spoko. Użyłem tutaj tylko pięćdziesiąt procent lasera. No dzięki temu, że mamy dwudziestodwuwatową wiązkę, to można mniej lasera używać, więc wolniej zużyjemy po prostu sobie wiązkę. Naprawdę wygląda fajnie. Teraz mogę sobie w warsztacie położyć gdzieś taką płytkę z własnym, z własną, z własną nazwą kanału. Fajne. No i co, kurczę, słuchajcie, mamy to grawerowanie na jeansach. E, oczywiście z drobnymi tam jakimiś moimi błędami. Czekajcie, zaraz wam pokażę, bo na którejś z nogawek ja oczywiście sobie wstępnie zrobiłem jakiś test, wziąłem sobie trzy prędkości, moce, ustawienia i tak dalej. E, tutaj już oczywiście przepaliłem, tutaj też, a tutaj wydawało mi się, że jest ok, no, pomijając, pomijając to, że tu ruszyłem spodniami. I to było ustawienie e, cztery tysiące prędkość milimetrów na minutę i dwadzieścia procent mocy i Air Assist. No i takie ustawiłem. Klucze były grawerowane pierwsze, a de facto no to wiadomo, smartfon, klucze, żeby nie zapomnieć co w której kieszeni. Klucze były grawerowane pierwsze i na tych ustawieniach, ale jednak to były ciągle za wysokie ustawienia. Może też nie tyle za wysokie, co tutaj jest problem, że tu jest, jest kieszeń, tam jest dodatkowy materiał, więc tutaj troszeczkę się potrafiły podnosić te spodnie. No i tutaj na przykład jest mikroprzepalenie i ogólnie jest to troszkę jakby za bardzo e, wygrawerowane. Więc w przypadku tego tutaj smartfonika, takiej ramki jakby, ustawiłem, czekajcie, zerknę w Lightburna, żeby nie skłamać.
No, mikrofon mi uciekł, sorry. E, ustawiłem tutaj sześć tysięcy milimetrów na minutę i dwadzieścia procent mocy i to już widzę, że było zdecydowanie lepszym e, ustawieniem. I tutaj na górze, zobaczcie, tutaj jest e, nisko i tutaj nagle jest zgrubienie, ponieważ to jest ta kieszonka tutaj. Nie dało się tego jakoś tam splaszczyć sensownie, więc tutaj laser był dużo bliżej i mimo wszystko nie przepalił. Prawie, ale... A nie, dobra, przepalił. <laughs> Sorry, jednak przepalił. No ale to było nie do uniknięcia, bo tu jest praktycznie o trzy milimetry wyżej, więc to trzeba byłoby jakoś sensownie rozwiązać, albo jeszcze zmniejszyć moc, ponieważ tutaj widać, że te sześć tysięcy i tak było spoko, więc myślę, że jeszcze jakbym zmniejszył, to by było ok. Grawerowanie na jeansach świetna sprawa. Oczywiście kwestia, jak to się zachowa po praniu. Coś tam kiedyś czytałem, że ktoś, kto grawerował na t-shirtach, to po praniu nie było nic. W sensie <laughs> nie tyle, że zniknął grawer, tylko po prostu e, dziura <laughs> pojawiła się w t-shircie. Więc może to bardziej w formie ciekawostki, że się da. Ale gdyby to się dało sensownie ustawić i gdyby po praniu się nic nie działo, to powiem Wam, że rewelacja, bo można sobie jakieś spodnie robocze <laughs> spersonalizować, czy tu jakieś na nogawkach bajeranckie logo elektronarzędzi, wiecie o co chodzi, wyobraźnia e, może nam tutaj, tylko wyobraźnia jest naszym ograniczeniem. Dobrze, teraz próbujemy sobie wygrawerować coś na e, szkle. Zwykły kawałek szkła, e, psiknięty farbą w sprayu, ponieważ wiadomo, że przez szkło laser by nam przeszedł i nic nie grawerował. Wiem też, że są jakieś różne środki do pokrycia najpierw szkła przed grawerowaniem. E, Widziałem, że chyba też chociażby gumą w sprayu to robią. No, ja mam zwykłą farbę w sprayu matową. Zobaczymy, czy sobie poradzimy. Ustawiam to pod laser, wybieram jakiś projekt i próbujemy. No dobra, na razie wygląda świetnie, ale pytanie, czy ja tylko zdjąłem farbę, <laughs> czy udało się wygrawerować na szkle. Rozpuszczalnikiem oczyścimy sobie to teraz. Słuchajcie, tutaj parametry to były siedemdziesiąt pięć procent mocy i siedem i pół tysiąca milimetrów na minutę. I tutaj nie robiłem wcześniej żadnej próby, więc to taka pierwsza i w zasadzie przy okazji testowa próba. No dobra, widzę, że się wygrawerowało. Ściągnę sobie tą farbę, troszkę za dużo tego tu napsikałem, ale nie wiedziałem, jaki finalnie projekt zrobię. Czyli zwykła farba w sprayu wystarczy. To musiałbym troszeczkę lepiej obczyścić, ale jest wygrawerowany jak najbardziej. Tu nic nie ma i tu, jak słyszycie, jest wygrawerowane. Ja się temu przyjrzę, bo oczywiście złapać ostrość na szkle nie jest łatwo.
Troszkę można by było te parametry zmienić tak, żeby to grawerowanie było głębsze, ale słuchajcie, grawerowa- grawerowanie na szkle zwykłym laserem diodowym oczywiście też jest możliwe. Trzeba tylko pamiętać, żeby najpierw to szkło czymś pokryć. Może jeszcze są jakieś lepsze e, rzeczy do tego, żeby pokryć. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli jesteście w temacie i wiecie, czym najlepiej to pokryć przed grawerowaniem. Kurde, powiem wam, że tutaj jestem w szoku. Tutaj naprawdę <laughs> bardzo fajnie to wyszło. Jest to mocno zagłębione. Nie spodziewałem się, że tak wyraziście fajnie to wyjdzie. Jest to silikonowy case do telefonu i ustawiłem też tutaj na próbę parametry, znaczy w sensie nie miałem innego, więc nie było próby, to jest pierwsze próbne, już wam mówię, jakie ustawiłem. sześć tysięcy milimetrów na minutę, dwadzieścia procent mocy i wspomaganie Air Assist. Baliłem się, bałem się, że to spalę, ale słuchajcie, nic. Dobrze, słuchajcie, podsumujmy sobie ten krótki film. No ja jestem bardzo zadowolony, co tu dużo mówić. E, oczywiście oglądałem wcześniej wiele filmów odnośnie e, laserów do grawerowania na różnych kanałach, także zagranicznych i wiedziałem mniej więcej, czego się spodziewać, widziałem, jak to fajnie działa, no ale jednak jak to się samemu zobaczy, no to robi wrażenie, co tu dużo mówić. E, takie rzeczy jak grawerowanie na drewnie wypada świetnie, ale oczywiście jest jakimś standardem grawerowanie na drewnie. Jednak jeżeli zagłębimy się tutaj w jakieś inne materiały, no, no na przykład, nie wiem, ja wcześniej nie oglądając innych filmów nie powiedziałbym, że takim zwykłym laserem domowym można sobie wygrawerować coś na płytce gresowej. No kurczę, to jest <laughs> naprawdę rewelacja. Spodnie oczywiście tutaj do poprawy troszeczkę. Pamiętajcie, że wszystkie z tych rzeczy praktycznie robiłem bez prób. To robiłem bez testu, to robiłem bez testu, to robiłem bez testu, to robiłem delikatny test z tyłu, co Wam pokazywałem wcześniej. No i spodnie robiłem z jakimś tam testem, ale tutaj wiadomo, jeszcze źle ustawione parametry i jeszcze problemy z nierównościami. Wszystko to, co tutaj zrobiłem, na pewno da się też zrobić jeszcze lepiej, jeżeli bardziej poznamy oprogramowanie i w ogóle możliwości lasera. Na ten film już to będzie teraz wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeśli chodzi o samą maszynę, to w zasadzie wasza wyobraźnia was tylko ogranicza. Można naprawdę świetne rzeczy w domowych warunkach robić. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.